O wręczenie nagród poprosimy wiceprezydenta Koszalina, pana Andrzeja Jakubowskiego
Poprosimy też na scenę Krzysztofa Nałęcza, redaktora naczelnego Głosu Koszalińskiego.
i pana Jakuba Pyżanowskiego, prezesa Zarządu Obiektów Sportowych w Koszalinie. Tytuł Drużyna Roku dwa tysiące dziewiątego otrzymuje Kotwica Kołobrzeg.
Kotwica Kołobrzeg. A teraz ty z nim powalczysz. Już nagrody przekazane, no prawie przekazane. Czekamy teraz na kilka.
Na twoje słowa. Krótkie, ale jakże przemawiające do gości.
Dobry wieczór Państwu. Jest mi niezmiernie miło i dla mnie jest to wielki zaszczyt, że mogę odebrać w imieniu koszykarzy Kotwicy Kołobrzeg te wszystkie trofea. Drużyna to przede wszystkim ludzie, to przede wszystkim sportowcy. Oni budują, oni budują tą, tą atmosferę, oni pokazują charakter na boisku i jak pokazali w finale Pucharu Polski, tak naprawdę budżety nie grają, grają ludzie. To są sportowcy. Pokonali Turów Zgorzelec, pokonali Asseco i życzyłbym sobie, żeby Puchar Polski w tym sezonie pozostał tutaj na Pomorzu Środkowym. Myślę, że jeżeli koszykarze A Z S-u Koszalin wezmą sobie to do serca i, i, i właśnie charakter pokażą, naprawdę te drużyny typu Asseco, typu Turów Zgorzelec naprawdę są do pokonania. Życzę, żeby tak się stało.
Pełen wiary?
Dziękujemy bardzo. Prosimy jeszcze raz o wielkie brawa.
Pełen wiary Aleksander Walda.